Kiedy staje przede mną zwykły ludzki strach, tak pozbawiam to mocy szkodzeniami, że śpiewam: nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego niebo jest. Nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego ziemia jest. Nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego ogień
jest.
Nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego nie boję się, niczego złego woda
jest.
Więc gdyby miało się wydarzyć coś, czego się obawiam, chcę być gotowy na spotkanie. Nieustraszony, pełen ufności, nie bojąc się niczego złego.
Nie boję się.
Nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego. Nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego. Pan Bóg i mój duch to jedna moc. Opiekuje się mną i tobą bezustannie. Jeszcze raz. Pan Bóg i mój duch to jedna moc. Opiekuje się nami bezustannie. To On pomaga wywołać, to On pomaga opanować wszelki strach, jaki mógłby się pojawić. Więc śpiewamy tak. Nie boję się, niczego złego, nie boję się, nie boję się, niczego złego, Pan Bóg jest.
niczego złego,
Nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego. Sandryk!
Jest.
Nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego, nie boję się, niczego złego. Mama!
Jest.
Najwyższa dobroć jest jak woda, Wszystkim jednakowo sprzyja i bez szmeru podąża w miejsca przez człowieka wzgardzone. Nie boję się niczego złego, woda jest. Nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, woda
jest.
Nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, ogień
jest.
Nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, ziemia
jest.
Nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, niebo
jest.
Więc kiedy staje przede mną zwykły ludzki strach, tak pozbawiam to mocy szkodzeniami, że śpiewam nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, mama
jest.
Więc kiedy staje przed nami jakiś tam mały strach, tak pozbawiam to mocy szkodzeniami, że śpiewam nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, nie boję się niczego złego, niebo jest.
Wiesz, tatusiu, że był taki film Nieustraszeni?
Jak oni pięknie śpiewają, nie?